Bardzo dziękuję pani przewodniczącej Parlamentu Europejskiego zarówno za jej wizytę w Kijowie i podtrzymanie tego ducha walki, podtrzymanie morale, których żołnierzy i wszystkich, którzy tam z nią się widzieli, ale także za wizytę tutaj w Otwocku, w Polsce, w miejscu, w którym przyjmujemy uchodźców wojennych, a następnie staramy się ich jak najszybciej, jest to możliwe, alokować w różnych miejscach, tak żeby ich życie charakteryzowało się również taką namiastką normalności. I dziś wszyscy stajemy w obliczu potężnego kryzysu. Wojna na Ukrainie, wojna wywołana przez Rosję, to nie tylko wielkie zniszczenia tam, to nie tylko ofiary zbrodni wojennych, to nie tylko mordowane kobiety, dzieci, ale to jest także około 10-milionowa fala uchodźców. Około 6-7 milionów osób zostało w zachodniej części Ukrainy. Dlatego rozmawialiśmy dzisiaj z panią przewodniczącą, żeby tam na miejscu w Ukrainie budować, konstruować odpowiednie instytucje, miejsca do zamieszkania, tak żeby ci ludzie mogli tam zostać, w nadziei, że szybciej wtedy wrócą do swoich domów w Charkowie, w Kijowie, w Mariupolu, jeżeli coś z tych domów jeszcze oczywiście zostało. Dziś tutaj spotkaliśmy się także z grupą uchodźców wojennych i rozmawialiśmy z nimi razem z Robertą. Szanowni Państwo, wszyscy oni wskazują na to, jak bardzo z jednej strony chcieliby normalnie żyć, ale chcieliby także wrócić, chcieliby wrócić do siebie, chcieliby, żeby ta wojna się zakończyła. I tutaj kilka słów dotyczących polityki Europy wobec Rosji. Ja muszę to powiedzieć bardzo wyraźnie. Sankcje, które do tej pory nałożyliśmy, nie działają. Najlepszym dowodem na to jest kurs rubla. Kurs rubla, ten papierek lakmusowy, wrócił do poziomu sprzed agresji rosyjskiej na Ukrainę. Co to oznacza? To oznacza, że wszystkie działania gospodarcze, mikro i makro, finansowe, budżetowe, monetarne, nie zadziałały tak, jakby sobie tego niektórzy liderzy życzyli. Trzeba o tym mówić bardzo głośno, dlatego że jedni liderzy mówią już o tym, żeby wracać do normalności. Są naciskani przez biznes europejski. Szanowni Państwo, nie będzie powrotu do normalności, jeżeli Ukraina nie obroni swojej wolności, jeżeli Ukraina nie obroni swojej suwerenności, bo wtedy Europa pokaże swoją słabość. Europa będzie upokorzona. Europa będzie bezzębna, nie będzie potrafiła działać w obliczu obrony swoich podstawowych, uniwersalnych wartości, takich właśnie jak wolność, jak prawo do życia.
I dlatego to jest tak ważne dzisiaj, żebyśmy stąd razem powiedzieli, potrzebujemy więcej realnych sankcji, ale potrzebujemy też więcej realnych pieniędzy, nie przesuwanych z budżetu do budżetu, tylko nowych środków europejskich. Więcej nowych środków europejskich po to, żeby móc pomagać tym ludziom tutaj, tworzyć im perspektywy normalniejszego życia. Szanowni Państwo, my wszyscy, Polacy, wszystkie organizacje pozarządowe, rząd, samorządy, wszyscy razem, wspólnie zrobiliśmy to, co do nas należało. Zachowaliśmy się jak trzeba. Jak widzimy, że ktoś tonie, to nie zastanawiamy się nad tym, czy skoczyć, bo może sobie pomoczymy spodnie albo swoje garnitury. Po prostu skoczyliśmy z pomocą. Tak się zachowaliśmy. Ale niestety pojawia się już takie rozumowanie w Europie, że może, jak to w literaturze rosyjskiej, cnotę zachować i rubla zarobić. No nie, drodzy przywódcy europejscy, którzy tego nie rozumiecie. Cnotę stracicie, rubla nie zarobicie. Jeżeli myślicie, że z Putinem, że z Rosją będzie święty spokój, niskie ceny surowców, nie ma powrotu do tej ery. Nie ma powrotu do tamtego czasu. To jest straszny, brutalny agresor. Zbrodnie wojenne popełniane dzień po dniu. Dzień po dniu dostaję raporty, meldunki, zdjęcia, filmy mordowanych dzieci, kobiet tam na Ukrainie. Nie możemy na to pozwolić. Nie możecie wy w swoich stolicach europejskich na to pozwolić. Musimy pozostać zjednoczeni w naszym zdecydowanym działaniu przeciwko Rosji. Musimy skonfiskować ich majątki i to jest źródło nowych pieniędzy. Wskazuję to źródło od kilku tygodni. To jest źródło nowych pieniędzy. Pytacie, skąd nowe pieniądze wziąć? Setki miliardów dolarów czekają w bankach europejskich, w banku centralnym, u oligarchów. Nie zamrażanie. Samo zamrażanie nic nie da. Konfiskata tych majątków. To jest konieczne, aby rzeczywiście móc pomóc w odbudowie Ukrainy później. A więc, szanowni państwo, dzisiaj pomoc dla Ukrainy, jutro odbudowa, a pojutrze droga Ukrainy do Europy, obronionej Ukrainy. To jest nasz wspólny obowiązek i dziękuję wszystkim, tak jak Roberta dzisiaj tutaj w Polsce, że razem staramy się działać dla dobra utrzymania Ukrainy, jej wolności, jej suwerenności i wierzę, że razem ten cel osiągniemy. Dziękuję.
Bardzo panie premierze i bardzo proszę o zabranie głosu przewodniczącą Parlamentu Europejskiego panią Robertę Metsolę.
Thank you very much, Prime Minister.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, panie premierze.
Let me start by welcoming the commitment, the humanity that has been shown by Poland in this very difficult, unprecedented times for your country, in which you have openly welcomed, given refuge, given homes, given medical care to millions of Ukrainians, our brothers and sisters who are fleeing a country that has been ravaged since the
Rozpocznę od tego, jak wielkie zobowiązania, jak wielki humanitaryzm został pokazany przez Polskę w tych czasach bezprecedensowego kryzysu. Podziwiamy i jesteśmy wdzięczni za to, że daliście Państwo dom, opiekę medyczną, otworzyliście swoje domy dla milionów naszych braci i sióstr z Ukrainy, osób uciekających przed który od 24 lutego jest niszczony w ciągu działań wojennych.
I'm here on my way back to Brussels from Ukraine, where I visited Kiev over the past couple of days.
Zatrzymałam się w Warszawie w drodze powrotnej z Ukrainy. Wracam do Brukseli. Przez 2 dni spędziłam czas w Kijowie na zaproszenie przewodniczącego parlamentu, premiera i prezydenta Ukrainy.
I was there on the invitation of the President of the Parliament, the Prime Minister and the President of Ukraine, where I met with members of Parliament, I met with different representatives that asked for one thing.
Spotkałam się z posłami do Werchownej Rady, spotkałam się z przedstawicielami różnych ugrupowań i wszyscy prosili o jedno.
Ukraine urgently needs help.
Ukraina pilnie potrzebuje wsparcia.
We have already given a lot of logistical, humanitarian, military and financial assistance, but it is not enough.
Już bardzo wielkie wsparcie logistyczne, humanitarne, militarne i finansowe zapewniliśmy, ale to nie wystarczy.
And my message to the Verkhovna Rada and to President Zelensky yesterday was that I will take this message here, but I will also take it to our counterparts in different countries and different institutions.
A zatem moje przesłanie wobec Werchownej Rady i prezydenta Żeleńskiego wczoraj było takie, że to wszystko przekażę naszym partnerom i tu w Polsce, ale również w innych krajach, w różnych instytucjach.
Yes, more sanctions are needed.
Tak, więcej sankcji jest niezbędne.
Yes, better enforcement of the current sanctions in place is crucial, but also better and more effective delivery of military assistance is desperately needed.
Musimy lepiej egzekwować również te sankcje, które już obowiązują. To jest krytyczna sprawa. Potrzebujemy również lepszej i bardziej skutecznej pomocy o charakterze militarnym.
We're also looking at a country that is fighting an invasion that was unprovoked, that is not necessary, that has led to the loss, the pointless loss of thousands of lives, thousands of innocent women, men and children.
To jest potrzebne. Ukraina walczy z niesprowokowaną inwazją, agresją, agresją, która nie musiała mieć miejsca. Prowadzi do utraty życia przez tysiące ludzi, tysiące niewinnych kobiet, mężczyzn i dzieci.
And we are also looking at a country that is fighting for the values and principles that we hold so dear, which is the values of justice, the values of freedom, and ultimately no peace, no exit from this extremely difficult situation, challenge after the 24th of February will be possible without the full guarantee of that freedom and peace.
Ukraina jest krajem, który walczy za wartości, które są nam tak bliskie. Sprawiedliwość, wolność. Nie możemy uzyskać pokoju, nie możemy wyjść z tej bardzo trudnej sytuacji bez pełnych gwarancji wolności i pokoju dla Ukrainy.